Słucham.
Jaki pan ma cel w życiu?
Ja już osiągnąłem i...
A czy jest pan zadowolony z tego, że żyje?
Jakie są pana poglądy polityczne?
Ale kto ma o piątej rano poglądy polityczne? Trzeba się ubrać, umyć, załatwić, wyczyścić zęby.
Piętnaście lat cię nie było. Co z tobą, co chcieli wytłumacz się, powiedz coś.
Pan chorąży mnie nie poznaje. Czy jest dla mnie jeszcze życie?
Co z niego wyrośnie, jak będzie się tak długo wylegiwał?
Proszę nie myśleć, że, że chcę pani uwieść, wpakować do łóżka.
Ma czterdzieści lat, jest dopiero dyrektorem administracyjnym operetki. Jestem taka zmęczona, senna, panie dyrektorze.
Co pan tu robi? No dzisiaj maturę, egzamin dojrzałości ma.
Wstawaj, chłopcze!
Ale dlaczego dzisiaj?
Bo jest już spóźniony dwadzieścia lat, nie mogę dłużej czekać.
Spłodziliście potwora! Przez dziesięć lat podawałem babci strychninę w biszkoptach. Ze wstrętem myślę o tym, że planowałem również zgładzenie tatusia.
Wszyscy klaskali, Picasso też klaskał.
Jesteś świnią i oszustem!
Łap sentaku!
Taki młody i wygląda.
Niech się pan zbudzi, to ja!